Beauty of Joseon S P F pięćdziesiąt serum do twarzy. Czy warto je kupić? O tym pogadaj. Po pierwsze, warto jest to dodać, że Beauty of Joseon jest to koncern, który testuje produkty na zwierzętach, także dla mnie jest on od razu do skreślenia. Tutaj, jak widzicie, w składzie mamy oczywiście akrylodimetyltauratę, później C dziesięć czterdzieści pięć akrylodimetyl, e, mikroplastik, także acrylates copolymer, mamy mikroplastik, amonium akrylodimetyltaurate copolymer, mikroplastik. Także no niestety stanowczo Wam odradzam kupno tego produktu, e, ponieważ da Wam tylko efekt oblepienia, ale jeżeli jesteście świadomymi konsumentami i chcecie dbać o swoją skórę, to niestety to nie będzie dobra droga. Ponadto alkohol denat, który niszczy sk-, barierę hydrolipidową, rozwala płaszcz lipidowy, odwadnia skórę, rozregulowuje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Nazwa, jak widzicie, jednosłowna alcohol, czyli alkohol. To jest alkohol denaturyzowany. Ze względu na te trzy powody plastik, testy, alkohol nie polecam. Zdecydowanie.